Dzień dobry pani. Widzę, że tradycji stało się zadość i znów wypełniliście po brzegi naszą malutką salę. Dziękuję wszystkim za liczne przybycie i za, jakby powiedziała, podporę naszej działalności amatorskiej. Witam przedstawicieli Zarządu Głównego, witam przede wszystkim naszą panią autorkę, która dla nas napisała sztukę, pani Iza Żur-Kraus. Dzisiaj nie będzie długi to przedstawienie, ale myślę, że będzie stało za to, żebyście się troszkę pośmiali, bo pierwsza sztuka jest napisana przez pana Władysława Młynka, nazywa się Wymiana, a druga sztuka pani, pani Żur jest napisana świeżutko, jest o dzisiejszych czasach, o internecie, niewierze, miłości i wszystkim możnym. Czyli miałoby się wszystkim podobać. Między tymi sztukami będzie dwadzieścia minut przerwy, bo musimy zmienić scenę, musimy yy, nagotować na nową sztukę. No i ja myślę, że wszystko. Jeszcze chcie, chcecie coś wiedzieć? Myślę, że nie. Ja jeszcze proszę trzymać palce nowym, nowym aktorom, którzy są pierwszy raz na scenie. Czyli mówiła. <laughs> Także życzę miłej zabawy i dziękuję wszystkim jeszcze raz.
Podaję wniosek w głosowaniu, kto je za tym, żeby wybudować ławkę przez potok u Króloka z szynami i gelędrami, która by służyła wiernie i błogo naszym obywatelom i była świadectwem waszej roztropności i chęci dobrej dla całej dziedziny. Kto jest za, niech podniesie rękę.
Dobrze, wójciku, ô tōm robotę nic, ale gorsi będzie to zapłacyni. Skąd my też tela pieniędzy weznymy, taki szyny, gelandry będą mocka kosztować.
Już to nie będzie taki straszne. Niedawno Adam spoza potoka też budował ławkę, a zostało, zostało im szyny.
No baj, dyć też przeca swoich nie łodrze o ostatni grosz.
Prawda, prawda.
Jeszcze raz głosuję. Kto je za naprawą ławki? Niech podniesie rękę.
Hop! Jeszcze my nie uzgodnili, kiedy tę ławkę będzie robił. Bo jak to nie docie zrobić łoto szwagrowi Jankowi, tak ja za tym nie głosuję.
Ja też dla drugiego głosował nie będę.
No ale kmotrze, na tym już nie zależy. Głównie, że ławka będzie gotowa i zaś będą prawić, jako ta gmina je dobro, jak nam pomogło we wszystkim.
To nie ma prawda. Zawołacie ku temu jakiś pypłoka, a gmina będzie musiała płacić za porządną robotę. Dyć łoto szwagier Janek jest stolorz, toś to zrobi po majstrowsku.
A ja zrobię taką ławę, że jeszcze nasi pra, pra, prawnukowie po nich chodzić będą.
W, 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 Wojciczku, na, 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 na tą ławkę przybijemy ta, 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 taką tabulkę zbudował pra, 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 prawnukom ra, ra, radny stolos Janek pi, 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 pi.
Sąsiedzie, nie szpecie mi nazwiska swoim życiu.
Cicho, obywatele radni. Idzie o historyczną sprawę, nie wadźmy się o taką sprawę, musimy jednogłośnie głosować. Rektor zapisze po tym, ale po tym, aż, aż potwierdzimy.
W, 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 Wojciczku, a, a, ale nie, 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 nie śmiał tam zapomnieć na, na, napisać z, zbudował pra, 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 prawnukom pra, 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 pra dziadek radny Janek pi, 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 Pindur.
Dobrze, już dobrze. Napiszemy, że zbudował Janek Pindur i teraz już ostatni raz. Kto je za tym, żeby ławka była postawiona? Niech podniesie rękę. Sześć. Dobrze. Radny kantorze, zapiszcie to wszystko, to co my uchwalili. A teraz ostatni punkt programu. Wolne wnioski i zażalenia. Jeśli kto coś ma, niech podniesie rękę, ja mu udzielę głosu.
Tu jeszcze widzę, że oto sąsiad radny Maciej nie zapłacił dowki z psa za ten rok, choć już był dwa razy upominany.
No, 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 ale wiecie, z, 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 zabiję po, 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 po potworę za, zamiast do, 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 do dowkę płacić. Dy, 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 dy już ja i tak wiele nie, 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 nie szczekł.
Dowkę i tak musi zapłacić, bo psa jeszcze macie.
Z, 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 zabiję b, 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 bestię.
Tak z psym se zróbcie co chcecie, ale do tydnia dowka będzie zapłacona. Mo co jeszcze ktoś do powiedzenia?
Na, gospodki, mi też prędko nalejcie trzydzieści piw, ale prędko, bo nie mam wiele czasu. Musimy jeszcze lecieć do drogerii, do haptyki.
No ale cóż robicie? Czy macie chrzciny doma, czy co?
A na jeny se nie pytajcie, alejcie, bo nie mam wiele czasu. A ty, stary, pójdź do chałupy. Widzisz, co se tu robi, a ty se tu będziesz siedział a fulą.
Gospodki, nalejcie mi też prędko pięć dwadzieścia złotówek, a ze dwadzieścia syfonów, ale prędko, bo nie mam wiele czasu.
A zaraz, zaraz jeszcze pięć piw doleję.
No ale baby, co się z wami pytel roztargał, co jest tak zegziły?
No ale Wojciszku, toście nie słyszeli, co beje, nadyć się straszne dziwy wszędzie robią.
Toż mówcie, babo, co się robi?
No ale wymiana pieniędzy ma być zaś dziś po południu. Toż trzeba prędko coś pokupić, bo nam zaś nic po tym nie zostanie.
Nie mówcie głupot, dyć wymiana była, o to cóż by furt mienili.
No ale dyć wam powiadam, trzeba prędko coś pokupić, bo ludzie wszystkie pieniądze utracają. Jakiś panoczek w skórzanym mantlu przyjechali z wielkiego miasta i powiadali nam to. No ale wiecie, ja się tu z wami zafulała, a jeszcze mi trzeba hoczek, a łopatkę ku piecu kupić. Prawiutko żech do domu przyniosła dwa trakacze, a trzy szówki na gnojówkę. Ani pojeść nie mam czasu.
Na, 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 a, a, a coś będziecie z nią na, nabierać, gdyż ani ko, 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 kozy nie macie.
Ty, stary, nie budź furt głupie, a mazaj do chałupy. Tu oto weźmiesz tam piwo, ja jeszcze musimy lecieć do miasta, a daj aspoń kozie siano, aż nie zdechnie z głodu, bo ty se też o nic nie postarasz.
To nie ma możne.
A bez mala to będą dziś po południu o trzeci radiem ogłaszać. Toż ja by se też u was zamówiła miejsce u samego radia, bo dobrze nie czuję.
Wiecie, jakby do nich pierun uderzył. Gospodki, schowajcie mi to kany, ja muszę uciekać do chałupy, bo kto wie, co mi ta baba doma robi.
Staro, pojawun!
Na doczkaj żeś na chwilę, co żeś se tak rozjargał.
Oj, a bo będzie nieskoro.
No cóż se stało?
Porwej pieniądze i leć do Hanki za potok i kup od niej tę kozę, co chciała sprzedać.
Ale cóż tak naroz, gdy żeś ją nie chciał, że je chudo, a mo suchoty.
A no nie pytaj się, no leć, bo będzie wymiana pieniędzy.
Jezus Maryja, już lecę. A ty mi dej pozór na blachę, aby se mi prodło nie przypoliło. A jak będziesz doma, to możesz prać dalej.
Wiycie, to żech sie ale ugōniła. Pŏrã korun, a kiela to do ludziōm kłopotu.
Ej, tych pŏrã korun szkoda, jakby ich mieli zebrać. Wiela sie człowiek na nich nadrze.
Jeszcze niy sōm trzi godziny. No ale jeszcze se na chwilã poczkōm. Dyć sie nic niy stanie. Aspōń se chwilã ôdetchnã.
Wiycie, jŏ se dziwiym tym ludziōm. Gōniōm po dziedzinie, jakby sie terpentyny popili. Jak po wiesie.
Wojciczku, niy chcesz se kupić ôdy mie truchłe? Kantor se już jednōm kupił, jeszcze jedna mi zbywŏ.
Co? Truchłe? Zarŏz bych se jednōm wziōna, gdybych to była wiedziała. A raczyj bych zebrała jednōm szufkã, a trakacz miyni.
Truchły niy potrzebujym, jeszcze niy myślym umierać, a jak umrym, to mi truchłe zrobisz.
Wiycie, gdybych miała piniōndze, jeszcze bych se i tōm truchłã kupiła. Ale dyć mi już niy zostoł ani halyrz.
No, dyć mi tyż dejcie kaj siednōńć. O, już niy mogã, a wiela to je kłopotu.
A coście tyż to pokupili?
No, wiela tam tego niy mōm, ale jednak cosi se nazbiyrało. Toż co widziała, to żech brała.
Prŏwda. Ja.
Ja, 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 jak żech prziszoł do, do, do dōmu, to, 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 to żech tego tam ani nie, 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 nie poznoł. W, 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 siyni na kupie jak na jarmarku w, w, w Jabłōnkowie. D, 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 dwie ma, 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 maszniczki. Sztyry ki, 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 kible na, na, na wōngli. P, p, pięć ho, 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 ho. Do, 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 do pieca, a, a, a dzie, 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 dziewięć m, m, mieteł.
Ty stary, niy drzyj se jednej siary, a posłuchej, co bydōm głosić.
Na, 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 staro, ty, ty, ty żeś je tu? Ani nie, nie, nie widzã miyndzy tymi p, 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 pakami.
No to jŏ wiym, że ty by ses ô nic niy postaroł.
No, no, a, a co, co, co żeś to takigo kupiła, no? Co, co to je?
No, widzisz? Se poczytej.
Szampon na włosy? Na, na, na staro dyś je łysy.
Na cōż czekocie, ludzie? Dyć już je dziesięć po trzecij. Może już downo wygłosili wyniki, a wy nic o niczym niy wiycie.
Tak jŏ wōm to puszczã. No niy ma możne, dyć rano szły ganz genau.
No ale wiycie, na mie sie tam ci panowie ale dostali, dostali. Mie już na wymianã niy zostoł ani
Tłuszcze o piętnaście procent, wszelkiego rodzaju cukierki z wyjątkiem czekoladowych o dwanaście procent, tekstyl wełniany i bawełniany o osiemnaście procent, rowery o dziesięć procent, motocykle i samochody o dwanaście procent. Ta obniżka cen przyczyni się znowu w wielkiej mierze do odbudowania i podniesienia naszej państwowej gospodarki. Przy obniżaniu cen brano ogólnie wzgląd.
Staro!
Cisza, słuchajcie.
Staro, idź prędko wrōcić te koze!
Staro, ty żeś to, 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 to dorobiła.
Tak jest, obywatele. To nie jest wymiana pieniędzy, ale dalsza obniżka cen.
Ludzie, ludzie! Uspokōjcie sie, stary zniżkuje, prawie szlak trefił.
Dobra, wymiana.